E, gra pomiędzy e, Papą Smerfem a Blackiem. E, ćwierćfinały turnieju StarCraft Area, jest ze mną Magiczne Jądro. Przywitaj się może.
No witam serdecznie wszystkich.
E, mapa Python, e, Protoss versus Protoss.
T V P
E, mm, niech no rzucę okiem. Papa zielony Protoss, Black pomarańczowy. Mm, sporo, sporo zdarzało ci się z Protossami tutaj na, na Pythonie mierzyć?
widziałem kilka gier, ale oczywiście grałem z wieloma postaciami, ale jako Zerg oczywiście.
Mhm, no tak, tak. E, także no, z perspektywy może innej, ale, ale przynajmniej um, charakterystykę mapy jako taką e, powinieneś znać, może, może coś, coś bliżej na ten temat, e, ponieważ no, oprócz e, kwestii lokacji startowych, to, to na pewno mm, sam Python ma trochę niuansów, które wypadałoby e, zaznaczyć.
No, oczywiście jest bardzo blisko exp, w rogach są także expy, które trzeba wykopać minerał, aby postawić hatery lub inne początkowe budynki. Nie można się tam dostać jednostkami lądowymi, więc to naprawdę ułatwia niektórym graczom, aby to obronić. Na, na środku mapy można bardzo często stawiać pylona i stawiać gatewaye.
Mhm. E, czyli, czyli tak troszkę prowokuje proxy. Na razie widzimy, obaj gracze zaczęli od
I razem sobie nie radzi.
od, od
Poza tym mapa jest bardzo prosta.
mhm. No tak swoją drogą jest troszkę chyba nadal nadużywana, chociaż nie bardzo się w tej chwili orientuję, która, która jest z tych takich topowych. Mm, więc no, pamiętam tylko tyle, że swego czasu gry na Pythonie były na porządku dziennym. Wracając,
Oczywiście.
wracając trochę do gry, Black i Papa Smerf zaczęli tak samo od Gatewaya, Asymilatora i teraz Cybernetics Core, czyli będą troszkę wolniejsze otwarcia ze strony obu graczy. No zobaczymy, czym to poskutkuje. Wiadomo, może, może to później przejść w kilka różnych techów od Templarów po dropy. Nie wiem, jak, jak obstawiasz, ponieważ tutaj kwestia lokacji również w tym wypadku nie będzie, nie będzie przypadkowa, jeśli chodzi o dobór, dobór strategii.
Myślę, że drop Reaverem tutaj napra- na, na pewno będzie bardzo skuteczny. Jeżeli drugi gracz nie zabezpieczy się, może się skończyć naprawdę wielką utratą probów i przyczyni się do szybkiej koń, końca, końca gry.
No, szczególnie Black jest tutaj w niewesołej sytuacji, jego odsłonięty Mineral Line powinien kusić Papę. Zresztą widzimy, Papa stawia właśnie Robotics Facility, czyli no to już, to już pozwala na pewne sugestie. No i wciąż utrzymuje swojego zwiadowczego proba wewnątrz maina Blacka. Ależ ten Zealot i Dragon muszą się napocić, żeby go ustrzelić. Nie wiem, nie zauważyłem, czy Black, Black wyskautował, wyskautował Papę, bo tak troszkę się skupiłem na, na...
Nie udało, udało mu się wejść do bazy, Zalot zablokował go i został zniszczony.
A, no to niestety, niestety Black gra w ciemno. To też nie jest, nie jest dobrze, chociaż też stawia Robotics Facility. No, ciekawe, ciekawe, czy myśli o tym samym co Papa. Widzę u, u Papy właśnie Robotics Support Bay, czyli na pewno będą,
Także robi się już szat.
czyli Reavery zobaczymy na pewno. No, ciekaw jestem, jak, jak zostaną wykorzystane, bo e, jeśli skaraby nie zgłupieją, to możemy mieć tutaj szybki koniec gry.
Ale widzimy, że Black stawia pylony, to może e, oznaczać kanony dla obrony bazy, ale myślę, że jednak nie.
No, dobrze by było, żeby choć zwracał uwagę na to, co te e, pylony mu wskażą, bo no może niezbyt, niezbyt dużo terenu odsłoniły, ale to zawsze, zawsze pozwoli e, przesunąć guny w e, odpowiednim czasie. No ale, ale to się okaże, podejrzewam, gdy e, Papa będzie miał wreszcie te, te Reavery na stanie. Na razie jest już shuttle.
Black stawia Nexusa.
O, rzeczywiście, rzeczywiście. Jest już, pojawia się powoli Nexus w naturalu. Jest też obserwatorium u Blacka. Nie tego się chyba spodziewałem w sumie. Tym bardziej, że no teraz dopiero Support Bay, w drodze jest Observer. Leci shuttle!
River już leci do bazy Blacka.
Leci shuttle i
To może się zakończyć nieciekawie, gdyż nie jest w ogóle zabezpieczony.
jest już Reaver na ziemi, jest pierwszy skarab, no ale zaciął się gdzieś wśród minerałów, to jest... <laughs> No to jest jeden z uroków Reaverów.
Nigdy nie wiadomo, co, co z nich wyjdzie. No ale ten nieudany drop zadziała, zadziała chyba na korzyść Blacka. Teraz będzie on chyba bardziej pilnował swoich, swoich probów i mineral line. No a Papa musi obmyślić coś innego, bo już drugi raz ten numer mu nie wyjdzie. Mamy trzeci gateway u Papy Smerfa, z, ciągle z pierwszego Nexusa. Tymczasem, tymczasem Black, Black już pracuje w naturalu i gromadzi coraz więcej dragonów. Także no, nieudany drop chyba zaszkodzi troszkę w tym momencie Papie.
Lecz Papa Smerf teraz drugiego już ma Reavera, znowu leci na jego bazę. Znowu nie jest kompletnie przygotowany na to.
Mhm.
Może być ciekawie bardzo.
No w tej chwili Papa wychodzi ze swoimi jednostkami. Nie wiem, czy Black jest, jest gotowy na przyjęcie tego ataku. Tych dragonów wydaje się troszkę, troszkę niewiele jak na, jak na to, co trzyma ze sobą Black, który wiezie ze sobą dwa rivery. To jest zbyt poważna siła na, na to, by Black mógł przetrwać. Zresztą widzimy teraz wymianę ognia. Papa próbuje mikrować trochę swoimi riverami, ale zdecydowanie dragony oczyszczają tutaj pole. No i wycofał, wycofał Black.
No i to chyba będzie koniec.
No to już, to już nie wygląda zdecydowanie <laughs> najlepiej. Taki obrót spraw, no nie spodziewał się, podejrzewam, Black tak, tak szybkiego ataku. No tutaj nawet, nawet ten jeden river jest, jest
G G.
tak, Black, Black opuszcza grę.
Tak.